Jesteśmy na targach AUTOMATICON 2014. Rozmawiam z menedżerem produktu Eprowadniki, Danielem Marzec. Znajdujemy się przy robocie firmy Astor. Widzę, że nasz system został na nim zastosowany. Daniel, proszę powiedz kilka słów na ten temat.
Tak, dokładnie. To, co chcieliśmy pokazać, to w sumie do tej pory bardzo dobrze znany nasz system, system RS, czyli system doprowadzenia energii między trzecią a szóstą osią robota. W tym roku przy współpracy z firmą Astor zbudowaliśmy robota przemysłowego z naszym systemem RS RS40 z wykorzystaniem prowadnika serii TRE. To, co jest przede wszystkim ważne w takim systemie, to możliwość ciągłego odciągu, magazynowania zwisu prowadnika na robocie przemysłowym, co umożliwia po pierwsze nieograniczony zakres ruchów między trzecią a szóstą osią robota, po drugie ogranicza nam to jakiekolwiek obijanie się tego prowadnika o robota, czyli finalnie umożliwia nam to bardzo dużą dynamikę ruchów na takim robocie. Warto jest na pewno też zwrócić uwagę na samą budowę prowadników naszych Triflex, tak naprawdę po cel stosowania tych prowadników. Są to dwie ważne rzeczy. Pierwsza rzecz, kontrolujemy promień gięcia przewodów w takim prowadniku, czyli nie dopuszczamy, żeby przewód zgiął się mocniej niż dopuszczalny jego promień gięcia. Z drugiej strony kontrolujemy skręcanie się przewodów na takim robocie, także poprzez specjalną budowę kręgosłupa, który widzimy tutaj wewnątrz tego prowadnika kablowego, ruchy skrętne na robocie, tak naprawdę ruchy skrętne pracy tego prowadnika przekładamy na ruchy gnące przewodu, co finalnie później ma doprowadzić do tego, żeby zwiększyć znacząco żywotność takiego przewodu w prowadniku kablowym. Ale to jak najbardziej jest znany system, pewnie wielu z Państwa już zna nasz system Triflex. Pokażę troszeczkę nowości, które się pojawiły i w sumie tak naprawdę wychodząc naprzeciw Państwa oczekiwaniom stworzyliśmy systemy otwierane. Są to systemy TRLF, czyli lekka wersja, otwarta wersja prowadnika Triflex z możliwością otwierania poszczególnych komór tego prowadnika, czyli z możliwością łatwego umieszczania bądź wyjmowania, bądź wymiany przewodów w takim prowadniku kablowym. Następną serią, która się z tym pojawiła, jest system Triflex TRCF, czyli zamknięta tuba prowadnika Triflex, ale również z możliwością otwierania poprzeczek. Czyli z jednej strony proponujemy pełną ochronę przewodów przed wiórami, przed odpryskami, na przykład czy to ze zgrzewadeł, czy to z urządzeń spawalniczych. Z drugiej strony proponujemy bardzo łatwy sposób dostępu do przewodów i wymiany przewodów w takim prowadniku kablowym. Kolejną rzecz, którą chciałem przedstawić, jeżeli chodzi o nasze produkty Triflex, jest to Triflex RSP.
Czyli również system magazynowania prowadnika w pracy między trzecią a szóstą osią, podobnie jak na robocie, który jest tutaj z tyłu. Z tym, że system ten został wyposażony dodatkowo jeszcze w specjalny siłownik pneumatyczny, który odpowiada za siłę odciągową prowadnika, także tutaj będzie pokazane, w jaki sposób to pracuje. Co jest ciekawe, mamy tutaj specjalny reduktor pneumatyczny, w którym możemy regulować sobie tą siłę odciągu w zależności od obciążenia tego prowadnika. Najlepiej ten system będzie się sprawdzał we wszystkich dużych seriach naszych prowadników Triflex, czyli seriach 100, 125, jak również seriach 80. Jeszcze kilka słów na temat systemu S-Pull. Też niewątpliwie nowość, która pojawiła się w zeszłym roku, ale cały czas tutaj kontynuujemy rozwój tego produktu. Czyli jest to system bębna kablowego, ale opartego o pracę prowadników kablowych. Czyli widzimy tutaj prowadnik kablowy nawinięty na bęben. Pierwsza, jakby można powiedzieć, zaleta tego systemu to przede wszystkim to, że możemy sobie umieścić dowolną ilość przewodów wewnątrz tego bębna kablowego. Druga sprawa to jest to, że przewody nie działają na rozciąganie w takim bębnie kablowym. To prowadnik przejmuje pełną pracę mechaniczną, pełną pracę, jeżeli chodzi o jakieś naprężenia na przewodzie. Przewód pracuje tylko na zginanie w tym systemie. Tutaj jest on oparty o naszą standardową serię prowadnika serii 1000, 1400. Obok widzimy prowadnik serii Twister Bend. To samo widzimy tutaj w tej mniejszej miniaturowej serii wersji tego bębna. System ten odpowiada za przenoszenie ruchów obrotowych przewodów. Po co to stosujemy? Stosujemy to po to, żeby całkowicie wyeliminować pierścienie stykowe na takim bębnie kablowym, co umożliwia nam prowadzenie, można by powiedzieć, każdego rodzaju energii, oczywiście w ograniczonych średnicach, także możemy tędy puścić zarówno wodę, powietrze, jak i sygnały elektryczne, czy też jakieś sygnały basowe, czy sygnały sterujące. Następnym systemem, na który warto byłoby zwrócić uwagę, jest system Lift Bend. Jest to również system, to jest akurat stricte system prowadzenia pionowego przewodów. Opiera się on na wersji naszych kwadratowych prowadników Triflex, specjalnego kosza magazynującego. Maksymalny zakres ruchu tego systemu jest to 13 metrów.
Informacje o wszystkich produktach, o których nam dzisiaj opowiedziałaś, oraz tych, które znajdują się na naszym stoisku, możemy znaleźć w naszym katalogu, prawda?
Tak, dokładnie, Emilko. Dosłownie tydzień temu wydaliśmy nasz najnowszy katalog o e-prowadnikach oraz systemach zasilania. Katalog jest co najlepsze w języku polskim. Znajdziemy, tak jak powiedziałaś, te informacje o wszystkich naszych produktach.
Tak może jeszcze pokazując, jako jeszcze jedną ciekawą nowość, która właśnie jest w tym katalogu, nie znajdziemy jej w naszym poprzednim katalogu, są informacje o naszym systemie E41 Lite. Także jest to grupa prowadników stworzona z czterech części, ale można powiedzieć, jest to pewna alternatywa dla naszej standardowej grupy prowadników serii E41. Także zachęcamy Państwa do zapoznania się z naszymi najnowszymi katalogami, jak również do kontaktu bezpośredniego z nami. Dziękuję bardzo.
Na tegorocznych targach AUTOMATICON gościmy rozwiązanie jednego z naszych klientów, pana Tomasza Koryłów. Jest to symulator jazdy WRC. Panie Tomaszu, proszę powiedzieć, jakie produkty igusa zastosował pan w swoim rozwiązaniu?
Tak, mamy tutaj do czynienia z symulatorem jazdy samochodami wyścigowymi i rajdowymi. W naszym rozwiązaniu zastosowaliśmy łożyska ślizgowe, które są zainstalowane w każdej osi symulatora. Mamy również przeguby wahliwe oraz prowadniki kabli. Warto również wspomnieć, że symulator jest symulatorem przeciążeń, który odzwierciedla zachowanie się ciała człowieka w prawdziwym samochodzie wyścigowym bądź rajdowym.
Rozmawiam z menedżerem produktu przewody Chainflex, Karolem Kozłowskim. Karolu, na targach AUTOMATICON mamy nowy katalog całkowicie po polsku i tylko dla przewodów.
Dokładnie tak. Mamy najnowszy katalog w wersji polskiej, całkowicie po polsku, razem z cenami. Bardzo ważne, zawarte są w tym katalogu informacje dotyczące, co nowe, programu gwarancyjnego, który może być zawarty nawet do 36 miesięcy. Jest to klub gwarancyjny, do którego można przystąpić poprzez odpowiednie szkolenie. Dodatkowo w katalogu, oprócz informacji dotyczących przewodów w wersji ciętej, zawarte są również informacje dotyczące przewodów z wtyczkami, również z cenami, jak i samych złączy. Co zupełnie nowego, zarówno w katalogu, jak i w gamie naszych produktów, jest całkowicie nowa rodzina przewodów, Chainflex M. Jest to zupełnie, to jest pełna gama produktowa, począwszy od przewodów sterowniczych, poprzez przewody basowe, przesył danych, jak i przewody zasilające. Jest to grupa przewodów, która została stworzona z myślą o pewnym kompromisie cenowym, jak i żywotnościowym. Są to przewody również do pracy w prowadnikach o żywotności przynajmniej 1 miliona cykli gięć, zoptymalizowane pod kątem cenowym.